Siemanko, ja jestem Marsos i nie wiem, jak ma zacząć ten materiał. Robię to bez żadnego przygotowania ani scenariusza. Nie było mnie. Tak. Nie było mnie z wami ponad dwa miesiące. Nie wiem, kiedy zobaczycie ten materiał. Nie było mnie z powodów osobistych. Byłem skupiony na swoich prywatnych rzeczach. Zmęczyło mnie to trochę już. Gdy teraz widzę, że gdy mnie nie było, ludzie na YouTubie zaczęli robić podcasty. Widziałem, że Fazi z e, innym YouTuberem e, robią podcasty i fajnie im to wychodzi. Niech chłopakom się udaje. Co potwora, jak coś tam kminił z Marcelem jakiś podcast, żeby zrobić wspólnie też. Cieszy mnie to, że gdzieś tam mój pomysł jest rozpowszechniany i ludzie to podłapali. Cieszę się, że w jakiś sposób zacząłem ten, nie wiem, trend, tą erę. Wiem, że był też hardcore i wypaliłem się. Totalnie się wypaliłem. Zmuszałem się do nagrywania w sumie dwóch filmów. Nie wiem, czy jednego nie skończyłem, ale gdzieś tam wrzucę wam do opisu link do tego, gdzie co do tej pory udało mi się zmontować i nagrać. Jednego, jeden film nie wiem, czy skończę. Skończyłem się. Zawsze chciałem dawać wam jak najlepsze treści na wysokim poziomie. Fakt. Czasem, fakt. Czasem zdarzało mi się kilka błędów popełnić. Po prostu nie wiem, w którą stronę teraz ma pójść mój kanał. Nie wiem, czy ma dalej robić podcasty, czy może wrócić do starego formatu, jaki robiłem na samusieńkim początku, czy może mam zrobić zupełnie co innego. Kombinowałem też na TikToku taki content, troszkę taki z taekwondo związany, ale zdałem sobie sprawę, że to nie jest, że to jednak nie to. Mimo tego, że zasięgi były fajne, na jednym filmiku prawie trzydzieści koła wyświetleń było, jak na TikToka to jest całkiem bardzo fajny wynik i zasięgi były też bardzo dobrą stronę to wszystko szło, ale to nie ten etap najwidoczniej. Z bardziej prywatnych rzeczy to wakacje spędziłem dosyć dobrze, bardzo dobrze spędziłem te wakacje, to były bardzo fajne wakacje. Był obóz taekwondo, który i pozdrawiam wszystkie osoby, które poznałem na tym obozie. Bardzo fajni ludzie, nie powiem, że nie. Z pozostałe rzeczy też potoczyły się dobrze i to tyle o prywacie. Zresztą kto śledzi mojego Instagrama, to mniej więcej wie, co się u mnie działo, co robiłem w wakacje. Było bardzo dużo fajnych rzeczy i mam tutaj pytanie do was. Co byście chcieli zobaczyć? W którą stronę mam pójść? Czy to ma być, nie wiem, podcasty? Czy ma to być zwykły gameplay? Czy ma to być zupełnie coś innego? Też swoją drogą lubię też grać w Fallouta, to mi sprawia ogromną radość granie w Fallouta i robienie tak, jakichś tam editów. Bardzo lubię to robić i myślę, że w tą stronę chciałbym pójść. Dużo widziałem filmów zagrani- na zagranicą, że fajnie się to nagrywa i tak dalej. Po prostu chcę zobaczyć, czy takie coś wypali. Nie wiem, czy nagram to, nie wiem, dzisiaj, jutro, pojutrze, za tydzień, za dwa tygodnie. Nie wiem, kiedy pojawi się kolejny materiał. Brak mi takiej weny, bo ciągle, gdy inni moi koledzy nie mieli weny i, nie, i przestawali nagrywać, ja cały czas cisnąłem. To jest moment, kiedy ja nie cisnę. Nie umiem tak cisnąć jak przedtem. I to chyba spotyka bardzo wielu twórców. I czy, albo też pytanie do was, czy chcecie więcej takiego pogadankowego kontentu, gdzie będę poruszać w stylu, nie wiem, ale się dowiem, pewne aspekty w życiu. Kilka osób też zauważyło, że zmieniłem się względem wyglądu i też jakiś tam wiadomości prywatne w stylu ale Marsos bierz glow up. To jest dobra zmiana. Też tym zajmowałem się w wakacje, troszkę zmiany siebie. Zobaczę, jak wam się spodoba ten materiał, czy będzie on, czy wam przypadnie do gustu film stricte o pogadaniu sobie i powiedzeniu, czemu mnie nie było. I czy kiedykolwiek jakiś materiał znowu się pojawi. Nie traktujcie tego jako filmu pożegnalnego, tylko filmu po dłuższej nieaktywności. Wiem, że powinien to być dowolony materiał i spodziewaliście się dowolnego, nie wiem, projektu, jakiegoś kontentu fajnego. Ale po prostu wrzucam ten film, by zobaczyć, czy ktoś tutaj jeszcze jest i czy ktoś tutaj na mnie czeka.